Witam serdecznie, z tej strony Michał Świderski. Kolejne nauczanko, kochani, dla Was. Mam nadzieję, że zaczynacie doceniać to, że świadectwa są oczywiście bardzo ważne, ale Słowo Boże to jest nasz fundament, to jest ta skała, na której budujemy, to jest sekret owocności, to jest sekret tego wszystkiego, co robimy, sekret mocy, która się pojawia w naszej służbie i w naszym życiu. I dzisiaj chcę, żebyś swoje oczy skierował do Księgi Powtórzonego Prawa. Chcę mówić o takiej rzeczy, mianowicie <clears throat> każdego z nas dotyka wiele, wiele różnych problemów w życiu, wiele, wiele trudnych sytuacji. I naturalne to jest, że wznosimy wtedy swój wzrok i swoją modlitwę do Boga. I oczywiście to jest bardzo, bardzo dobre. Ale to, czego chcemy was nauczyć, to jest to, że Boga do wielu rzeczy nie trzeba przekonywać. Bóg sam te rzeczy obiecuje. Na przykład nie musimy się zastanawiać głęboko, czy Bóg chce ci przebaczyć grzechy. Wiadomo, że chce. Jeżeli ja wyrażam chęć wiary i nawrócenia, to On chce przebaczyć moje grzechy. Podobnie jest z uzdrowieniem. Nie musisz przekonywać Boga, żeby On zechciał cię uzdrowić. Słowo Boże wyraźnie pokazuje Jezusa, który chce. Jezus mówi do osoby, do mężczyzny chorego na trąd, mówi: chcę. Kiedy ten pyta, czy jeśli chcesz, możesz mnie uzdrowić. Czyli widzimy, że od strony Boga jest ciekawa sytuacja. Mianowicie Bóg wiele rzeczy chce uczynić w moim i w twoim życiu. I często mówimy, że to jest nasza ziemia obiecana. I dlatego chcemy wrócić teraz w historii zbawienia do momentu, kiedy Izrael dokonywał podboju ziemi obiecanej. Fizycznie. Chcę wam pokazać bardzo ciekawą sytuację. Kiedy odeszli już od góry Horeb i mają zacząć podbijać ziemię obiecaną. Co Bóg do nich mówi? To jest Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 1, werset 21. Tylko jeden werset dzisiaj będziemy analizowali. I Bóg mówi do nich tak. Patrz, Pan twój Bóg wydał tobie tę ziemię. Wejdź, weź ją w posiadanie, jak ci obiecał Pan, Bóg twoich ojców. Nie lękaj się, nie trać ducha. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. I ten werset zaczyna się od tego. Patrz.
Pan, twój Bóg, wydał tobie tę ziemię. Czyli Bóg chce zwrócić twoją uwagę na to, że jest cały szereg obietnic dotyczących twojego życia. Jest cały szereg obietnic. Patrz, musisz je tylko zauważyć. Zacznij zauważać je w Bożym Słowie. Jeżeli masz powołanie do małżeństwa, nie musisz Boga prosić o to, żeby On w tobie zrodził to powołanie. Jeżeli ono w tobie jest, to to powołanie ma jednocześnie obietnicę w sobie małżonka. Tak? Rozumiesz? Jeżeli odkrywasz sobie powołanie do małżeństwa, to tam jest, wewnątrz tego powołania jest obietnica małżonka. Jeżeli <clears throat> masz problemy ze zdrowiem, no to Słowo Boże mówi, co? Że Bóg śmierci nie stworzył, On jest miłośnikiem życia. Czyli samego faktu twojego zaistnienia jest obietnica tego, że Bóg chce się zatroszczyć i Bóg chce się zatroszczyć konkretnie, czyli chce uzdrowić. Jeżeli Bóg na przykład dał ci za zadanie prowadzenie firmy, to w tym posłaniu, w tym zadaniu jest obietnica Bożej opieki i ochrony. Zacznij tak rozmowę. Patrz, tak jak to słowo mówi, patrz, Pan Bóg twój wydał tobie tę ziemię. Ja też mówię to do siebie. Bóg daje nam tę ziemię, ale teraz zaczyna się ciekawa rzecz. Zaczyna się ciekawa rzecz, którą chciałbym, żebyśmy dzisiaj zrozumieli. Bóg mówi, wejdź. Okej, i my to jakoś rozumiemy, tak? Bóg mówi, daję ci tę obietnicę i wejdź. Ale drugi człon mówi, weź ją w posiadanie. Czyli my musimy uczynić Bożą obietnicę swoją. W jaki sposób? No, wróćmy znowu do tej sytuacji z Izraelitami. Co oni musieli zrobić, żeby wejść w posiadanie ziemi obiecanej? Bóg mówi, to jest wasza ziemia, okej, dobra, odtąd dotąd Bóg wyznacza granicę, to jest wasza ziemia, proszę, jest wasza. Po czym mówi, podbij ją. To jest taki paradoks. Bóg mówi, to jest twoje, to jest twoje, ja ci to daję, ale musisz to podbić. I teraz pytanie, jak Izraelici podbili ziemię obiecaną? Jak? Na dwa sposoby. Po pierwsze modlitwa, a po drugie miecz. Modlitwa i miecz. My jako pobożni katolicy myślimy, że będziemy się modlili więcej i to załatwi wszystkie nasze problemy. Nieprawda. Nieprawda. Oczywiście trzeba się modlić. Widzimy, kiedy Izraelici walczyli na przykład z Amalekitami i Mojżesz stał i modlił się za wojsko. Jak długo miał ręce podniesione w modlitwie, tak długo wygrywał. Kiedy opuszczał ręce, przegrywał. Ale tam na dole musiało być wojsko dobrze wyszkolone, dobrze zaopatrzone, wojsko, które walczyło, które fizycznie walczyło. I o tym często zapominamy.
O tym często zapominamy, że my na tej ziemi wszystko, co robimy, robimy w kooperacji, we współpracy z Bogiem. Nie tylko sam Bóg coś robi, albo nie tylko ja sam coś robię, tylko chodzi o to, że robimy to razem. Razem. Dlaczego tak? Bo Bóg tak wymyślił. Bóg tak wymyślił. Bóg chce robić, czy zdobywać ziemię obiecaną razem z tobą. Słowo Boże mówi, że Bóg będzie błogosławił wszystko, do czego wyciągniesz rękę. No właśnie, ale tu jest taki haczyk. Jeżeli ja do czegoś ręki nie wyciągam, to Bóg tego nie błogosławi. Jeżeli ja jakiś problem omijam z daleka, prawda? Omijam go szerokim łukiem, modlę się tylko, Panie Jezu, zajmij się tym, zajmij się tym, zajmij się tym, ale ja tego tknąć nie chcę, to Bóg czeka, aż mi się zachce. Aż ja wyciągnę swoją rękę i zacznę nad tym pracować i wtedy Bóg zacznie błogosławić. Ja wiem, że to wydaje się takie paradoksalne, ale tak naprawdę jest. Chcę ci pokazać jedną rzecz. Może nie zastanawiałeś się nigdy, jak wyglądał Jozue. Jozue to był ciekawy człowiek. Dlaczego? To był uczeń Mojżesza. W momencie, kiedy Boża chwała zstępowała na namiot spotkania, to Słowo Boże mówi, że Mojżesz wchodził do namiotu spotkania, chwała Boża zstępowała, po czym Mojżesz wychodził, chwała Boża podnosiła się. Ale Słowo Boże mówi, że Jozue cały czas przebywał w namiocie spotkania. Czyli to był człowiek, który nieustannie obcował z Bogiem. On żył dosłownie w Bożej obecności, w Bożym objawieniu. Bóg przemawiał do niego bardzo konkretnie. Jozue to był jedyny człowiek, na którego modlitwę Bóg odpowiedział w ten sposób, że jeden dzień stał się tak długi jak 2 dni. Ja w to wierzę, że tak faktycznie było. Tak Boże Słowo mówi, kiedy Jozue podbijał ziemię obiecaną, właśnie tak jednego razu się stało. Czyli Jozue był człowiekiem niesamowitym od strony duchowej, niesamowicie posłusznym Bogu też. Ale Jozue, który na co dzień byśmy go oglądali, to był Jozue wojownik. Jozue cały w zbroi, Jozue z długim mieczem, Jozue, to teraz nie dla dzieci, cały we krwi wrogów, Jozue, który podbija. I kochani, potrzeba nam tej mentalności podboju. Potrzeba nam tej mentalności wzięcia miecza i walki o to, co Bóg obiecał. Nie czekania. Od czekania niewiele się wydarzy. Naprawdę. Ja służę Bogu już prawie 20 lat. U nas we wspólnocie powoli jest 1000 osób. I widzę to na dziesiątkach i setkach przykładów. Osoby, które przyjmują obietnicę i zaczynają coś z tym robić. Ich życie się przemienia. Dzień po dniu, tydzień po tygodniu. Widać to błogosławieństwo, widać przemianę, widać tę radość, widać zwycięstwo. Osoby, które tylko siedzą i czekają, Co robią? Siedzą i czekają. Najczęściej nic się nie zmienia. Dlatego jakikolwiek twój problem jest, zacznij coś z nim robić. Pomódl się, zacznij coś z nim robić. Rusz z miejsca i zobaczysz, że Bóg zacznie ci błogosławić. Jeżeli twój problem to jest praca, zacznij dbać o podwyższenie kwalifikacji. Zacznij starać się, rozglądać się, zacznij się modlić, zacznij słuchać też innych ludzi i Bożego prowadzenia, z kim Bóg cię kontaktuje, gdzie Bóg cię posyła. Zacznij być wyczulony na potrzeby innych ludzi i zobaczysz, że Bóg będzie cię promował. Jeżeli masz na przykład problem ze znalezieniem współmałżonka, że właśnie masz to, czujesz sobie to powołanie do małżeństwa, a wiele jest takich osób i nie umiesz znaleźć tej drugiej osoby. Zrób kilka prostych kroków. Zadbaj o siebie. Nawet zewnętrznie. Zadbaj o siebie. Dwa, jeżeli siedzisz na przykład cały czas w domu, to ciężko jest w tym domu znaleźć tego współmałżonka. Może trzeba wyjść gdzieś, może trzeba zainteresować się, wejść do jakiegoś grona, może we wspólnocie, prawda? Ja nie mówię tutaj o jakimś przesadzaniu, ale o takim zwykłym, zdroworozsądkowym podejściu do tego tematu. Jeżeli znam wiele takich osób, to szczególnie do dziewczyn teraz mówię, kochane dziewczyny, jeżeli to poszukiwanie małżonka rodzi w tobie gorycz i zgorzknienie, to radzę ci, oddaj najpierw Bogu tę gorycz i zgorzknienie, bo inaczej, nawet jeżeli pojawi się odpowiednia osoba, to zranienie jakby przejdzie na tą osobę i zamiast przyciągnąć tego chłopaka, po prostu go zranisz i on ucieknie. On ucieknie. Dlatego zobaczcie, jest tyle kroków konkretnych, które możesz i należy, żebyś wykonał i wykonała. Jeżeli potrzebujesz uzdrowienia fizycznego, to dobrze, że się modlisz, ale zacznij pracować też nad wiarą. Jak pracować nad wiarą? Ktoś zapyta. Choćby oglądaj właśnie nasze dotyki Boga systematycznie. Kup odpowiednie książki, które ten temat poruszają. Buduj swoją wiarę, buduj zrozumienie i oczekuj tego, że Bóg będzie współpracował z tobą. <clears throat> Jeżeli masz problem z depresją, wiele jest takich osób i może wydaje ci się, że jedyne, co możesz zrobić, to się modlić. Nieprawda. Nieprawda. Najczęściej potrzebujesz głębokiego uzdrowienia emocji i wspomnień.
I w każdej wspólnocie dojrzałej znajdziesz właśnie najczęściej grupę osób, czy program właśnie takiego uzdrowienia wewnętrznego. <clears throat> Samo wejście do wspólnoty też jest uzdrawiające. Napełnianie się Bożym Słowem, Bożą prawdą będzie przemieniało twój umysł. Może potrzebujesz pójść na jakąś terapię. U nas wiele osób, nie wstydzimy się tego, przechodzi terapię i jednocześnie się modlimy za te osoby i Bóg pięknie wyprowadza osoby właśnie z takich sytuacji. Na wiele problemów trzeba przeczytać książki, trzeba się doszkolić, trzeba zrozumieć, trzeba zapytać osoby kompetentne. Te wszystkie rzeczy Bóg wykorzystuje. To jest właśnie nasz podbój tych obietnic. To jest podbój ziemi obiecanej. I nie ma tutaj żadnego wstydu. Czyli chcę powiedzieć tobie właśnie to jedno. Bóg mówi do ciebie, popatrz, Bóg wydaje ci tę ziemię, Bóg ci daje tę ziemię obiecaną. To nie jest bajka. Bóg rysuje przed tobą tę perspektywę. Ale wejdź do niej, musisz wejść i wziąć ją w posiadanie. Musisz coś zrobić, coś z siebie dać. Naprawdę. I zobaczysz, że Bóg będzie dokładał swoje błogosławieństwo, swoją moc i zobaczysz, jak ta obietnica zacznie pracować w twoim życiu. I na koniec Bóg dodaje, nie lękaj się, nie trać ducha. Nie lękaj się. Lęk jest zawsze przeciwieństwem wiary. Bóg chce, żeby twoje serce było pełne wiary, pełne zachęty i wtedy zwyciężasz. Dalej Bóg mówi, nie trać ducha. Czyli Bóg mówi, bądź pełen wiary i bądź pełen Ducha Świętego. I wtedy nawet trudne sytuacje, krok po kroku, twoje zdobywanie umiejętności, błogosławieństwo, które Bóg będzie wylewał, krok po kroku zobaczysz, jak te obietnice, które na dzisiaj wydają ci się nierealne, zaczną się spełniać. Czy to jest uzdrowienie, czy to jest relacja małżeńska, czy w ogóle znalezienie współmałżonka, czy to jest depresja, czy to jest jakikolwiek inny problem. Czyli podsumowując, sięgnij jeszcze raz, może po obejrzeniu do tego właśnie fragmentu Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 1, werset 21. Jeszcze raz to przeczytam. Patrz, Pan Twój Bóg wydał Tobie tę ziemię. Wejdź, weź ją w posiadanie, jak Ci obiecał Pan, Bóg Twoich ojców. Nie lękaj się, nie trać ducha. Bóg naprawdę jest z Tobą, Bóg chce Ci błogosławić. Zacznij działać na tyle, na ile możesz. Zacznij działać, zacznij pracować, zacznij się budować i oczekuj, że Bóg uzupełni to wszystko, czego już my nie potrafimy zrobić. I zobaczysz, że w tym partnerstwie naprawdę, naprawdę to się uda. Na dzisiaj to wszystko i zobaczymy się za tydzień. Zostańcie z Bogiem.